Cześć, witam Was w materiale poświęconym Xbox Game Pass, czyli usłudze, w której możecie ogrywać ponad sto najlepszych gier na konsolę Xbox One oraz komputery z Windowsem dziesięć. Abonament zakupicie w sklepie Xbox osobno lub wykupując abonament Xbox Game Pass Ultimate łączący Game Passa oraz Golda. Dodatkowo pierwszy miesiąc Ultimate przetestujecie za jedynie cztery złote. Gry dostępne na konsoli Xbox można pobrać zdalnie na wasze konsole za pomocą aplikacji mobilnej Xbox Game Pass dostępnej na platformach Android i iOS. Na koniec października oraz na początku listopada do Game Passa trafiło sporo fajnych produkcji, zatem sprawdźmy wszystkie gry, które dołączyły do abonamentu w ostatnim czasie. Jak zawsze, miks gatunków i tytułów gwarantowany. Lecimy! Zacznijmy od największego hitu dowiezionego przez Obsidian, a dostępnego w Game Passie od dwudziestego piątego października. The Outer Worlds to pełnokrwisty, trójwymiarowy R P G osadzony w retrofuturystycznym świecie, w którym przyjdzie nam od zera wykreować i poprowadzić naszą postać. Produkcją powinni zainteresować się wszyscy fani Falloutów oraz Mass Effectów. Od dwudziestego dziewiątego października w abonamencie dostępne jest Afterparty, absurdalna przygodówka od twórców Oxenfree. Afterparty opowiada zabawną historię pary przyjaciół, którzy po śmierci trafiają do piekła i odkrywają, że jedynym sposobem na uniknięcie potępienia jest przepicie samego diabła. Od trzydziestego pierwszego października abonenci Game Passa mogą cieszyć się z ogrywania lego Star Wars trzy. O ile samego trzonu zabawy nie trzeba raczej nikomu przedstawiać, tak warto nadmienić, że fabuła lego Star Wars trzy bazuje na motywach popularnego serialu animowanego Gwiezdne Wojny – Wojny Klonów. Do Game Passa trafia też Subnautica, dostępna od siódmego listopada. Jest to sandboxowy survival skupiający się na eksploracji podwodnych lokacji. Nasz bohater rozbija się na obcej, niemal w całości pokrytej oceanami planecie, a nasze zadanie polega na przeżyciu oraz znalezieniu sposobu na ucieczkę. W zestawieniu nie brakło ciekawego Minit, dostępnego dwudziestego czwartego października. Jest to gra przygodowa, w której rozgrywka trwa zaledwie sześćdziesiąt sekund, a po upływie tego czasu ponownie rozpoczynamy zmagania, budząc się rano, ale zachowując przy tym postępy w fabule i zebrane przedmioty. Od dwudziestego trzeciego października możemy grać w Secret Neighbor, czyli multiplayerową grę akcji z elementami przygodowymi, w której gracze wcielają się w dzieci próbujące uwolnić przyjaciela przetrzymywanego w piwnicy przez sąsiada. Co ważne, jeden z uczestników to złowieszczy sąsiad w przebraniu. dwudziestego trzeciego października przyniósł też grę Lonely Mountains Downhill. Jest to zręcznościówka, w której musimy zjeżdżać na rowerze po stokach wielkich gór. Mapy mają otwartą strukturę, pozwalając nam swobodnie wybierać trasę i chociaż nacisk położony został na efektowną zabawę, opanowanie roweru nie należy do łatwych zadań. I tak właśnie prezentuje się lista tytułów dołączających do Game Passa w ostatnim czasie. Napiszcie w komentarzu, która z gier w Xbox Game Pass przypadła Wam do gustu najbardziej, a ja przypominam o możliwości wykupienia Xbox Game Pass Ultimate, który łączy w sobie zarówno zalety abonamentu Gold, jak i Game Pass oraz przetestowanie go przez pierwszy miesiąc za cztery złote. Przy okazji zachęcam do obserwowania wszystkich naszych kanałów społecznościowych Xbox Polska. Zostawcie też suba na YouTubie i łapkę, jeżeli podobał Wam się ten materiał, a ja żegnam się z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!